Cześć! W dzisiejszym odcinku pokażę Wam, jak na telefonie Huawei Honor Magic sześć Pro możemy włączyć nagrywanie ekranu. Także zapraszam do oglądania. Aby rozpocząć nagrywanie ekranu, musimy złapać w prawym górnym rogu ekranu naszym palcem i przeciągnąć w dół. Następnie mamy taką małą strzałeczkę i przeciągamy ją też w dół. Teraz możemy sobie zeskrolować na niżej i szukamy opcji nagrywanie ekranu. Jak widzicie, to jest taka kamerka z kropeczką. Klikamy ją i dajemy podczas używania aplikacji. Dajemy OK, dajemy rozumiem. I jak widzicie, w lewym górnym rogu odpaliło nam się teraz nagrywanie. Mamy tutaj taką opcję jak mikrofon i teraz gdy ją klikniemy, mikrofon teraz jest włączony i teraz jest wyciszony. Jak widzicie, tutaj mamy takie trzy kropeczki, które jak klikniemy, mamy pokaż dotknięcia. Nie wiem, czy widzicie, ale kiedy ruszę naszym palcem, będziecie widzieć to na nagraniu, mamy taką kropeczkę, która podąża za naszym palcem. Żeby to wyłączyć, po prostu klikamy i teraz nie mamy żadnej kropeczki. Aby skończyć nagrywanie ekranu, klikamy sobie tutaj ten czerwony przycisk. Teraz sobie klikamy to. Dajemy sobie wybierz zdjęcia, zezwalaj na wszystko. Musimy sobie przejść jeszcze raz do galerii. Jak widzicie, mamy teraz włączone nagranie. Tak jak mówiłem, jak widzicie, tutaj mamy te dotknięcia naszym palcem. Za chwilę zobaczycie je dokładniej. O, tutaj widać tę kropeczkę. I tym oto sposobem zakończymy ten odcinek. Także zapraszam do skomentowania, zostawienia jakiejś łapki w góry i cześć!